Nikt nas o to nie zapytał. Nie byliśmy obecni przy podejmowaniu decyzji. Nie mając szansy na protest lub negocjowanie warunków, zostaliśmy wrzuceni w ten świat. I od samego początku towarzyszą nam mieszane uczucia. Z jednej strony konstrukcja tego miejsca nas zachwyca, fascynuje, niezwykła przestrzeń, piękna, surowa, zaskakująca na każdym kroku. Nasze marzenia są rozpalane myślą o możliwościach, jakie mamy przed sobą. Z drugiej strony przychodzi ten moment, kiedy doświadczamy pierwszego bólu, pierwszego cierpienia, pierwszej straty, pierwszej niesprawiedliwości, tych wszystkich niezaspokojonych tęsknot i rozczarowania, także, a może przede wszystkim, samym sobą. Za nami kolejne i kolejne. Każde z tych doświadczeń jest jak mały kamyk wkładany w nasze serca. Rośnie w nas ten nieopisany ciężar, uczucie niepokoju, że coś z tym miejscem jest nie tak. Zaczynamy mieć wątpliwości, czy ten świat jest piękny, czy przerażający. A przecież potrafimy sobie wyobrazić, że mogłoby być zupełnie inaczej. Kolejna niewyjaśniona zagadka to łączące nas wszystkich przekonanie, że świat mógłby być lepszy niż jest. Skąd to napięcie? Jeśli świat zawsze był taki, jaki jest, skąd to nieodparte przeczucie, że mogłoby być inaczej? Czy zostałem stworzony dla innego świata? Jeśli tak, to co się zepsuło i jak to naprawić? Czy moje najgłębsze tęsknoty to podpowiedź, że jest coś więcej?